Maksymilian Maszenda.
W ubiegłym tygodniu sąd w Lublinie nie zgodził się na areszt dla Zbigniewa Stonogi, któremu prokuratura zarzuca przywłaszczenie ponad 200 tysięcy złotych na szkodę prowadzonej przez niego fundacji i sprzeniewierzenie ich podczas gry w ruletkę w kasynie.
Sąd postanowił wniosku prokuratury nie uwzględnić i zarządzić natychmiastowe zwolnienie Zbigniewa S.
Jak przed sądem dowodziła prokuratura, Zbigniew Stonoga miał bezprawnie płacić kartą fundacji w kasynie. Mowa o trzech transakcjach, trzech różnych dniach i łącznie o 217 tysiącach złotych. Podejrzany twierdził, że jest niewinny, a kartą fundacji płacił przez pomyłkę. Sąd uznał jego linię obrony za prawdopodobną. Teraz Zbigniew Stonoga jest już w Norwegii, gdzie ubiega się o azyl polityczny, bo jak twierdzi, w Polsce jest prześladowany.
Zbigniew Stonoga jest kimś, kto funkcjonuje pomiędzy skandalistą a szantażystą. Jest też oskarżony o bardzo wiele nadużyć finansowych.
Z danych prokuratury wynika, że w latach 2000-2020 zapadło 28 wyroków skazujących Zbigniewa Stonogę.
Ostatnio w sierpniu i we wrześniu 2020 roku w sądach w Ostrowi Mazowieckiej, Warszawie i w Zawierciu zapadły trzy nieprawomocne wyroki skazujące Zbigniewa S. na odpowiednio 2 lata 6 miesięcy, 1 rok i 8 miesięcy i 8 miesięcy pozbawienia wolności.
Norwegia jest ostatnio modnym kierunkiem dla tych, którzy udają bojowników o wolność i demokrację, o konstytucję, a tak naprawdę mają potężne problemy z prawem. Chcą wykorzystać jakąś naiwność norweskich urzędników.
Azyl w Norwegii otrzymał niedawno inny Polak, założyciel ośrodka monitorowania zachowań rasistowskich i ksenofobicznych Rafał Gaweł, skazany za przestępstwa gospodarcze. Status pokrzywdzonych w tej sprawie ma jeden z banków oszukany na kwotę ponad 200 tysięcy złotych oraz Fundacja Batorego, która została oszukana na ponad 100 tysięcy złotych. W Norwegii Rafał Gaweł został uznany za ofiarę prześladowań politycznych. Maksymilian Maszenda, Wiadomości.